Cześć majstry, dzisiaj chcę Wam pokazać, jak zrobić taki gelynder. To jest gelynder zrobiony z desek, co, co zostały po budowie. Wiadomo, że te deski zawsze się gdzieś tam walają, a, a taki gelynder tymczasowy, żeby, żeby sobie zrobić jakimś takim w miarę tanim kosztem, to można sobie je fajnie wykorzystać. I pokażę Wam, jak to tam sobie z tym poradziłem i jak sobie, jak sobie to zrobić. Także zapraszam. No, najpierw musimy sobie wziąć, powybierać z tych desek, co mamy na pewno, każdy tam po budowie ma takie różne deski. Ja właśnie sobie też powyciągałem to, no i porozkładałem, tak, bo są wiadomo, no różne, różne tam szerokości tych desek i takie kubki sobie musiałem porobić, żeby mniej więcej one były, no po prostu jeden pas, żeby był w jednej, w jednej tam szerokości deski, nie? A grubości mają różne, tam dwa i pół, nie wiem, trzy centymetry, nie? Ale najlepiej właśnie sobie tu tak posegregować, no i później trzeba będzie je przeszlifować takim papierem, wyczyścić i pokażę Wam, jak to, jak to później będę robić. I no majstry, najlepiej takie deski szlifować sobie taką kątówką z regulowanymi obrotami. No wtedy te deski, no bo wiadomo, przez żadną heblarkę ani przez takie rzeczy to nie może przejść, bo tam jest tyle gwoździ z tej budowy, z tego otrzałowywania, z tego wszystkiego, że no najlepiej taką kątówkę sobie założyć, taki papier, tam powiedzmy sześćdziesiątkę, no i szlifować każdą deskę z każdej strony i żeby po prostu tam nie było żadnych drzazg ani nic, no i, no i później najlepiej to pomalować. Także nie ma, nie ma tam żadnych cudów. O, tutaj chcę Wam pokazać właśnie, jak to, jak to sobie szlifowałem tą, tą kątówką z tym papierem. Ustawiłem tam na, na tej regulacji takie, no bo to nie może też mieć taka wysokoobrotowa kątówka, to nie może, trzeba sobie tam ustawić taką jedynkę, dwójkę, no i, i z każdej strony przejechać i wyszlifować. Jak już mamy wyszlifowane, no to, to malujemy. Ja sobie to malowałem takim impregnatem do drzewa. Kolor szary, wiadomo, że to, to są tam różne brązy, jakieś tam różne inne kolory, ale mi akurat szary się najbardziej podobał. Malowałem to coś wałeczkiem, coś pędzlem, także każdą deseczkę z każdej strony objeżdżałem. Jak już mamy pomalowane, no to później pierwsze co, no to, by, to musimy sobie zrobić takie wsporniki. Ja sobie to akurat zrobiłem z dwóch desek, poskręcałem, wybrałem sobie jakieś takie w miarę fajne, no i na dole jeszcze widzicie taki kawałek, tam jeszcze jest trzecia deska przykręcona, nie? Żeby, żeby mieć ten odstęp od tego tarasu, żeby to nie było przy samym tym, bo tu jeszcze jakiś okap sobie będę musiał zrobić tymczasowy albo coś, no i, no i pokażę Wam, jak to tam kręciłem do tego. Te wsporniki takie, co tam później kręciłem do tego te deski, już pomalowane, no to najlepiej sobie właśnie przygotować takie coś, bo do tych wsporników sobie to przykładałem i tam, gdzie mają być te otwory, co, co te śruby tam przechodziły, to sobie to zaznaczałem. I to jest o tyle fajne, że to właśnie idzie sobie wziąć i przyłożyć, przyłożyć właśnie do ściany, tak, ustawić sobie to fajnie do, do, do tego, do poziomu. No i ten rozstaw tych otworów jest taki sam jak, jak w, Jak w tych belkach, co tam są pomontowane do tej, a do tego betonu, tam do tego tarasu. I to wtedy no, mniej więcej te otwory się, się zgadzają, nie trzeba później nic kombinować. Najlepiej takie coś sobie przygotować. Ja sobie takie coś przygotowałem i, i też, no a te szpilki, ja tam akurat, no miałem akurat takie też z budowy, mi zostały takie szpilki szesnastki. No i wpuściłem je tam te trzynaście piętnaście centymetrów do, do tego, do tego tarasu. Wypuściłem, no i, no i tak to później przykręciłem. W tych właśnie, w tych, no, belkach, czy tam powiedzmy tych takich podporach, co tam później przykręcam do tego te deski, no to w nich też sobie właśnie, też tą deseczką sobie przygotowałem tam y, otwory w nich, żeby był ten rozstaw taki sam, no i właśnie tak najlepiej sobie to zamontować. No i w miarę tanim kosztem idzie sobie zrobić taką balustradę i mi się wydaje, że, że tak no, na razie na tymczasowo będzie, będzie się to jakoś sprawować. No i widzicie, tutaj te wsporniki są już właśnie zamontowane na, no, na tych właśnie kotwach chemicznych, na tych szpilkach. Teraz do tych wsporników już będziemy kręcić deski. Najlepiej tą właśnie pierwszą deskę sobie fajnie wypoziomować, no a później to już coś podkładać, jakiś też albo deskę jakąś taką centymetrową, albo półtorej centymetra, no i, no i później już zamykamy ten taras i kręcimy. Tu już sobie przykręcam tą pierwszą deskę właśnie. Najlepiej sobie już ją wypoziomować, żeby ona była w miarę równo, żeby nie było tam jakichś takich dziwnych uskoków ani nic. No, no właśnie wiadomo, taras idzie ze spadkiem, a ta deska najlepiej właśnie, żeby była dookoła w miarę w jednym poziomie, a, a żeby nie było tam żadnych takich dziwnych tych i, i najlepiej właśnie jedną grubością tej, jedną szerokością tej deski sobie to objechać. I, i tu już teraz właśnie już golimy drugą deskę. A tu już jest efekt końcowy, przejechany. Tak to już jest efekt już ten finalny. Także dzięki, na razie.